Lecimy czwarty odcinek oceniania TikToków, czyli przedostatni. Dajcie łapkę w górę, koniecznie zostawcie komentarz, podbijcie te zasięgi. Lecimy po sto tysięcy wyświetleń. Ostatni odcinek oceniania, ostat-, ostatni odcinek oceniania TikToków w tym roku, także koniecznie zróbcie mocny hałas i lecimy. Chcesz mieć silny brzuch, trenuj z ciężarem zamiast robić brzuszki. Tak, zgadza się, jak najbardziej. To jest zajebiste ćwiczenie na, na core i tu jednocześnie robimy jakby mm, też jeden z podstawowych wzorców ruchowych, jakim jest chód. E, I tutaj, żeby sobie to jeszcze na przykład utrudnić, możemy to robić z jednym ketlem, tak żeby nas oczywiście nie przechylało, no bo chodzi o to, żeby robić tą e, anty, powiedzmy, rotację, anty takie, żeby, no, żeby się nie złamać w pół, tylko żeby trzymać e, to e, brzuchem. No i wtedy właśnie w jedną stronę na przykład idziemy z ketlem w prawej rę-, w prawym rę-, w prawej ręce, w prawej dłoni, no a potem w, z powrotem na przykład w lewej dłoni i tak pracujemy też nad mięśniami e, skośnymi brzucha i stabilizującymi, jak najbardziej bardzo dobre ćwiczenie.
What to eat for a fast metabolism.
Co jeść, żeby mieć szybki metabolizm?
These are things that we're never taught, but there are certain foods that will increase your metabolism and other foods that will actually
Myślę, że to będzie gówno. Ciekawy jestem bardzo, e, bo powiedział, że jakby o tym się nie mówiło, że są ćwiczenia, które, znaczy ćwiczenia, są jedzenia, które przyspieszają metabolizm, a są takie, które zwalniają.
slow it down. This matters because a twenty eighteen study showed that eighty-eight percent of adults have at least one marker of a damaged metabolism. If you're not sure if this is you, I have a pinned video at the top of my profile that explains
No, że osiemdziesiąt osiem procent dorosłych ludzi ma jakiś tam jeden zaburzenie metaboliczne, nie?
what a damaged metabolism looks like. Now for the food. Let's start with snacks. If you're going to eat chips, stay away from the most popular brands like Lay's and other companies that use seed oils in their ingredients, because these seed oils are gonna cause you to store body fat. Instead, look for a brand like Siete that cooks their chips in avocado oil. If you're a candy eater,
Aha, czyli, czyli gówno, tak jak myślałem, no, jakby zamień dobre słodycze na zdrowe słodycze, jakby dalej chodzi o kalorie. Wiadomo, że lepiej wybierać jak najmniej przetworzonej, powiedzmy z jak najlepszych źródeł, no bo wtedy dostarczymy powiedzmy więcej mikroelementów, dostarczymy mniej substancji, które mogą nam zaszkodzić. E, też prawdopodobnie smak nie będzie aż taki dobry, żeby aż tyle tego zjeść. No i cena jest e, prawdopodobnie dwa albo trzy razy większa tych powiedzmy lepszych wyborów, przez to też tyle tego nie kupimy i nie zjemy, no bo będzie nam szkoda pieniędzy na przykład, żeby wydać, wiecie, dwadzieścia złotych na paczkę chipsów, nie? E, także no tak, nie ma, nie ma takiego jedzenia, w sensie jedyne jedzenie, które przyspiesza metabolizm, powiedzmy przyspiesza, no to kurwa jest, nie wiem, mięso i warzywa, nie? Zatrzymaj proces sarkopenii,
Wspomnieliśmy o sarkopenii, jeszcze, jeśli jeszcze tego nie widzieliście, no to koniecznie wróćcie do poprzedniego filmu i o rozpadzie masy mięśniowej i znaczeniu dla naszego organizmu.
czyli zaniku mięśni. O kurwa, ktoś mi podjebał nazwę.
Dzisiaj podpowiem Wam, w
Druga edycja Gladiatora, osiem tygodni, program transformacji dla mężczyzn. Ciekawe.
jaki sposób możecie z tym walczyć.
A taty. Niedobra.
Ponieważ dobra informacja jest taka, że ten proces możemy skutecznie zatrzymać.
Po pierwsze, panowie, zacznijcie ćwiczyć z wolnymi ciężarami. Trening z obciążeniem skutecznie zatrzymuje proces sarkopenii, dodaje energii i witalności.
Ćwiczę tylko z obciążeniem. Fitness, fitness, fitness.
Także nie wystarczy tylko chodzić na spacerki czy biegać, chociaż to też jest potrzebne i jest fajne, ale zwróciłabym się w kierunku właśnie treningu z wolnymi ciężarami. Wasze ciało musi otrzymać odpowiedni sygnał.
No tak, jak najbardziej, no żeby powstrzymać sarkopenię, żeby generalnie właśnie to ograniczyć do minimum, no to potrzebny jest jakiś trening oporowy, aczkolwiek tutaj widziałem, nie pamiętam gdzie, ale widziałem jakieś badanie, gdzie sprawdzano u kobiet, które były po menopauzie albo w okresie, kiedy jakby przechodzą menopauzę, no czyli powiedzmy, że to jest taki wiek już no, dojrzalszy, gdzie do tej sarkopenii może dochodzić, zwłaszcza właśnie u kobiet, i na przykład skoki wzwyż wystarczyły, żeby to ograniczyć, nie? No bo jakby skacząc wzwyż, jeżeli lądujemy, no to y, mamy mocne obciążenie na całym kręgosłupie, nie? Więc to, to się może wydawać, że to jest na przykład tylko ćwiczenie na nogi, ale to tak naprawdę pracuje całe ciało i że to wystarczyło, nie? Także bieganie również jest czymś takim, co będzie to w jakimś stopniu powstrzymywało, chociaż trening siłowy prawdopodobnie będzie najlepszym wyborem i takim najbezpieczniejszym, bo wiecie, jeżeli mamy siedemdziesięcioletnią osobę i ona na przykład by miała zacząć biegać, to może być problem, a jeżeli chodzi o trening siłowy, niekoniecznie musi być problem, bo na przykład na takich maszynach sobie da świetnie radę, a maszyny również będą tutaj skuteczne, nie? No bo też będą tu treningiem oporowym. Moja tajna misja, co ludzie kupują w markecie. No co, i co jest złego w mleku yy, dwa procent i w pizzy? Zaglądanie ludziom do koszyka to jest kurestwo. Jakby jak ktoś chce, to niech je. Nie? Jakby może, no nie wiem, jakby dlaczego to jest taki problem, że ktoś takie rzeczy je, zwłaszcza, że no nie wiesz, jak wygląda cała ich dieta i tu przykładowo ktoś mógłby zobaczyć mnie wchodzącego do Biedry, kupującego taką pizzę, nie? Ja bym nie powiedział, że jestem osobą, która się źle odżywia, ale co jakiś czas sobie taką pizzę zjem, bo lubię, wliczę w makro i mam, mam z głowy, ale tego na przykład zjem pół kilo warzyw, czego ta osoba nie zauważy, bo na przykład warzywa kupuję w innym miejscu czy w innym momencie dnia, ale no mówię, <laughs> zaglądanie ludziom kurwa do koszyka to jest naprawdę, no kurwa, no jeszcze do łóżka im zajrzyj i do portfela, nie? Jakby i to będzie taki kurwa szczyt y, polactwa, cebulactwa.
Nigdy nie dodawaj mleka do swojej kawy. W ten sposób niszczysz właściwości zdrowotne tego cudownego napoju, jakim jest kawa.
Nie.
Kawa obfituje w polifenole, czyli antyoksydanty, które znajdują się również w owocach leśnych, w zielonej herbacie oraz w maczy. Dodając mleko do kawy, niestety dezaktywujemy jej właściwości zdrowotne.
Jak?
Dodatek mleka obniża biodostępność, czyli wchłanianie się polifenoli poprzez wiązanie się ich z białkami mleka.
Dodatkowo kawa z mlekiem jest napojem ciężkostrawnym. Dodatek mleka do kawy sprawia, że kwasy, które są w kawie, wchodzą w reakcję z białkami mleka, w ten sposób bardzo utrudniając ich trawienie. W związku z czym również jogurtu, sera czy twarogu nie powinniśmy popijać kawą. Zaobserwuj po więcej.
Znaczy chciałbym zobaczyć jakby badania, które by to potwierdziły. Nie mówię, że to jest taka totalna głupota, chociaż brzmi średnio mądrze, ale to mówię, to musiałbym, musiałbym zobaczyć po prostu badania.
Jeżeli twoim głównym celem jest rozbudowa masy mięśniowej, a dźwigasz większe ciężary niż koledzy, którzy są od ciebie więksi, to znaczy, że coś robisz źle.
No.
Bodybuilding polega na budowaniu mięśni i na niczym innym. Kiedy widzisz dowalonego gościa na siłowni i myślisz, że dźwiga gigantyczne ciężary, to wiedz, że to nie jest jego cel. Jego celem jest zbudowanie jak największej ilości mięśni w jak najefektywniejszy sposób. Nie chodzi tutaj o to, abyś w każdej serii wykonywał po dwadzieścia powtórzeń. Chodzi o to, aby w pełni wykorzystać potencjał pełnego zakresu ruchu, odpowiedniej techniki oraz pracy blisko niepowodzenia. Całkowicie inaczej będzie to wyglądało w przypadku treningu siłowego, który głównie opiera się na adaptacjach.
I to jest idealny przykład tego, że widzicie, no chłopak no nie wygląda kurwa, nie wiem, jak wiecie, mister Olimpia, na pewno daleko mu do jakichś nie wiadomo jakich mm, wiecie, rozmiarów, rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Jakby nie chcę tutaj go obrazić, no bo to nie o to chodzi, bo nie mam totalnie pojęcia, jak wygląda, e, tylko chodzi mi o to, że wiecie, na pierwszy rzut oka, a mówi bardzo mądrze, nie? Jakby kurwa, no w pełni się z tym zgodzę i, i dla mnie to jest wartościowa wiedza, a nie, że będzie kulturysta, który powie, o kurwa, ciężko, ciężki, ciężar musi być ciężki, nie? Jakby... Bo... No, no nie, kurwa, nie musi być ciężki, nie? Po prostu staje się ciężki w pewnym momencie, ale to nie jest dalej robienie maksów, e, tylko po prostu efekt tego, że ktoś robi na przykład coś na dziesięć powtórzeń i dokłada se ciężaru i progresywnie przeciąża ten mięsień, aż dochodzi po prostu do dużych ciężarów i dużych mięśni, jakby no tyle w temacie. Jakby zobaczycie trening kulturystów, to tak, oni dźwigają stosunkowo duże ciężary, jak, bo wiecie, jak wy robicie ledwo stówkę na raz, na klatę, a on robi sto osiemdziesiąt w serii na osiem, ale to dalej jest w serii na osiem, a nie, wiecie, dwieście dwadzieścia na raz, kurwa, z pomocą kolegi, nie? Jakby to jest ta, ta różnica, że oni po prostu, no jakby rosną po prostu, yy, w sensie ta siła im rośnie, bo muszą, musi rosnąć, żeby budować mięśnie, o tak powiem. A na przykład będzie jakiś trójboista, który będzie od nich mniejszy o wiele, a będzie wyciskał na przykład tyle samo na klatę, no bo on trenuje pod wyciskanie, a nie pod budowanie mięśni. Próbuję zjeść cztery cebule na teścia jak Andrzej Tatowski. To była czwarta. No to tak jak powiedziałem, no jecie cebulę, wali wam z mordy, nie ruchacie, rośnie testosteron. Tyle.
I've tried the lime diet, twenty-four hours. Just beef and salt and Water. That's it. The carnivore diet is trending on social media right now. People are experiencing all sorts of benefits and seemingly miraculous health
Aha, no carnivore, gówno, obejście film na ten temat, bo nagrałem parę dni temu, także e, tam dokładnie mówię właśnie o, o dosłownie praktycznie o tym, nie o, o tym stylu odżywiania. Jeśli zaczniesz trenować dno miednicy, nie bądź zaskoczona, że sięgniesz dna tak w życiu, nie? <laughs> Przepraszam, musiałem. No tak, no zgadza się.
Wiecie, co mnie jako trenera i dietetyka najbardziej wkurza w tym całym ruchu body positivity? A to, że poszło to totalnie nie w tą stronę, w którą miało pójść z założenia. Mówi się, masz nadwagę, jesteś otyła, jesteś puszysta, jesteś piękna, nie trać czasu, szkoda zachodu, szkoda twojego życia na zmiany żywieniowe, na zmiany jeśli chodzi o aktywność fizyczną, po co? Po to, żeby się komuś przypodobać, żeby robić to dla kogoś. Przecież i tak jesteś piękna, wszyscy jesteśmy piękni, a w ogóle to wygląd nie jest ważny. A tak naprawdę to przede wszystkim właśnie mówi się o tym wyglądzie, natomiast nie mówi się o tych wszystkich efektach ubocznych, o których ja w ogromnych ilościach czytam od moich pacjentów i podopiecznych, którzy zaczynają ze mną współpracę. A co czytam? Przykładowo, Kasia, siadają mi stawy, bolą mnie kolana, ja chyba już jestem po
Znaczy, właśnie problem jest taki u tych trenerów i dietetyków, że raz, że patrzą, że sto procent albo nic i dopowiadają sobie rzeczy. Szczerze, tak totalnie kurwa szczerze, przejrzyjcie sobie te wszystkie profile body positivity i właśnie ciała pozytywność i tak dalej. Przejrzyjcie je i znajdźcie mi, ile z tych postów właśnie mówi dosłownie to, co ona, czyli że nie, te, nie trać czasu na trening, bo jest ci to niepotrzebne. Jakby to jest, to jest kłamstwo, to jest oszustwo. <laughs> dziewięćdziesiąt procent tych treści, albo nawet i więcej, totalnie mówi o czymś innym. I właśnie o tym trzeba pamiętać, że to są dwie różne rzeczy. Jeżeli ktoś mówi, że nie musisz schudnąć, bo jesteś piękna, to nie równa się wpierdalaj słodycze, chipsy i miej wyjebane. Jakby, jeżeli ktoś, ktoś tak to rozumuje, no to jest głupi po prostu eee, i się oszukuje. Bo, bo nie o to totalnie w tym chodzi. Eee, <laughs> jakby, to jest tak samo jak wiecie, mówi się, że kobiety są równe, w sensie, że wszyscy są równi, że, kobie, że kobiety i mężczyźni e, są tacy sami. Nie są tacy sami, ale to jakby ja nie muszę o tym kurwa mówić, żeby to było oczywiste, nie? Jakby wystarczy spojrzeć na wyniki sportowców. Nie są takie same, ale to nie znaczy, że mężczyźni są lepsi albo gorsi, bo na przykład kobiety będą miały lepsze wyniki w czymś innym. Ale to nie zmienia faktu, że dalej jest równouprawnienie i dalej można powiedzieć, że kobiety są równe mężczyznom. Co nie jest kurwa dosłownym z tego słowa znaczeniem, że jest jeden jeden kurwa kopiuj wklej. I tak samo tutaj. To nie jest tak, że e, ciało pozytywność wymusza na kimś, że kurwa ma być otyły i ma być leniwy, nie? Bo to jakby są dwie rzeczy, dwie różne rzeczy, także z tym mam duży e, tutaj problem, jak ktoś tak mówi. Kiedy zaczęła się jeść więcej, a masa ciała poszła w dół.
No zdarza się, dlatego że jeżeli ktoś na przykład był na diecie głodówkowej, no to wyjebało mu kortyzol, przez to trzyma dużo wody podskórnej e, i jak zacznie jeść więcej, no to jakby to zejdzie i... ale to jest woda dalej, to nie jest tłuszcz. Jakby musicie, każda osoba, która doświadczyła kiedyś czegoś takiego, musi pamiętać o tym, że to nigdy nie jest tłuszcz. Jeżeli jecie więcej i chudniecie, to to nie jest tłuszcz. Chyba że jednocześnie zwiększyliście na tyle swoją aktywność, świadomie bądź nie, że po prostu spalacie dużo więcej niż zaczęliście jeść. Na przykład wiecie, ktoś podbił o pięćset kilokalorii e, dietę, ale na przykład spala o siedemset więcej, e, bo na przykład ma więcej energii. Ale jeżeli ktoś po prostu je więcej i chudnie, to to jest woda. Koniec, kropka. When you realize you'll grow your glutes faster doing calf glute bridge instead of hip thrust. Czyli calf glute bridge jest lepsze niż hip thrusty na pośladki. Bardzo możliwe, że jeżeli chodzi tylko o pośladki, to tak, bardzo możliwe, że jest trochę lepsze. Nie powiedziałbym, że jest dużo lepsze, ale trochę lepsze może być, dlatego że po prostu no, jest krótszy zakres ruchu i jakby pracuje bardziej tylko ten pośladek, nie? Że odizolujemy jakby resztę, no ale dalej jakby dla mnie to są ćwiczenia wymienne, w sensie, że ja bym po prostu robił tak, żeby albo na przykład raz w tygodniu robić hip thrusty i raz calf glute bridge, albo na przykład przez, nie wiem, okres dwóch miesięcy robicie glute bridge, w sensie calf glute bridge, a potem przez dwa miesiące robicie hip thrusty i sobie po prostu to wymieniacie.
Lose weight, lose belly fat, lose ten kilograms in only ten days
Co? dziesięć kilo w dziesięć dni? Powiedz jak.
using the egg diet plan. You need only six items. The first item, you need eggs, you need carrots, you need cucumber, you
Sześć rzeczy potrzebujecie. Jajka. Nie, nie zdążyłem. Jajka, marchewka, e, ogórki, płatki owsiane, zielona herbata i zielone jabłka.
need oats, you need green apples, and you need green tea. Breakfast, take three boiled eggs, don't put raw salt, and take a cup of green tea.
Czyli trzy jajka na śniadanie, trzy jajka na lunch, do tego jabłko.
Lunch, take three boiled eggs, a cup of green tea and a green apple. Dinner, take a cup of green tea and a bowl of oats. Don't use water.
No dobra, generalnie kurwa głodówka, no co tu mam dużo do powiedzenia. To jakby moglibyście tu wymienić na przykład, że potrzebuje, żeby schudnąć, potrzebujecie kurwa trzech rzeczy. Pierś z kurczaka, czarna kawa i ziemniaki. Na śniadanie jecie pierś z kurczaka i czarną kawę do tego. Na obiad jecie pół kilo ziemniaków i czarną kawę. I na kolację jecie znowu pierś z kurczaka, ale już bez kawy, tylko sama woda. Schudniecie w chuj. Słyszałem, że podoba się trzy, to kim jest? Okej, czyli że trzecią osobą, która jest po zaznaczeniu małpy, nie? I że się mm, podobam tej osobie. Super, rewelacja, mam to w dupie. E, widzimy się w kolejnym odcinku.